A dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku Gramy na Hardzie w grze Warlords Battlecry. Tutaj widzimy, że krasnale odzyskały swoje ziemię. My chcielibyśmy tu dziabnąć. Już barbarzyńcą? Dobra, ale i tak jesteśmy na to za słabi. <clears throat> Nie wiem, myślę, że po prostu pójdziemy sobie gdzieś dalej. No może regeneracja many? Spróbujmy. Spróbujmy tu. <clears throat> Dobra, weźmiemy sobie tak.
Ja jestem twoim panem. Spalić lasy.
<clears throat> Chociaż wiecie co? Myślę, że to jest błąd.
Wspaniała. Zabić wszystkich.
Dobra, mamy. Nie wiem, co to jest za...
Moje imperium rośnie. Ja jestem twoim panem. Zejść mi z drogi. Cofnąć się. Zejść mi z drogi. Zejść mi z drogi. Cofnąć się. Zejść mi z drogi. Zejść mi z drogi. Cofnąć się.
<clears throat>
Prowadźcie nas.
Wiecie co? Mam myślę tak plan inny.
Cofnąć się. Zejść mi z drogi. Żelazną pięścią. Zejść mi z drogi. Cofnąć się. Żelazną pięścią.
Troszeczkę zupgrade'ujemy to wszystko. Bo zanim wybudujemy tą gildię, tak to mija czas. Czas jest drogocenny dla nas.
Do kopalni. Ja jestem twoim panem. Żelazną pięścią.
Nie wiem, czy my tu z kimś będziemy się bić, czy nie.
Zejść mi z drogi. Cofnąć.
<clears throat> O, zadanie.
Cofnąć.
1000, dobra.
Zadanie. Twoja baza została zaatakowana.
Gotowe. Zbuduj więcej.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
No pogrzało?
Cofnąć się.
Sylw mnie atakuje.
Pustoszyć ziemię.
Inżynier to inżynier, nie? Dobra, ja bym machnął może dwa te.
Zrobić przejście! Zrobić przejście! Ja rządzę.
Spróbowałbym może ten artefakt jakiś, nie wiem, pierdyknąć. Uuu, ładnie, dowodzenie zdrowie. No to to jest o wiele, no niebo lepsze.
Nikt mi się nie sprzeciwi się. Zejść mi z drogi.
No, fajnie.
Cofnąć się. Zejść mi z drogi. Zejść mi z drogi. Sprowadźcie narzędzia.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Spalić lasy. Plądrować. Grabić. Pustoszyć ziemię. Nie sprzeciwiaj. Cofnąć się. Cofnąć się. Zejść mi z drogi.
No dobra.
Cofnąć się.
Trochę biedny tutaj z tymi.
Żelazną pięścią.
Twoja baza została zaatakowana.
Co do fiutka.
Spalić lasy. Do kopalni. Zrobić przejście. Palić. Zrobić przejście. Do kopalni.
Kurwa mać!
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Do kopalni. Do kopalni. Zrobić przejście.
Twój bohater został zaatakowany. Twoja baza została zaatakowana.
Wspaniała wojna.
Na wszystkie wieki.
Wspaniała wojna. Zabić wszystkich.
Dobra, baza za bazę.
Badania zakończone. Twoja baza została zaatakowana. Twoje budowle zostały zaatakowane.
Narzędzia zagłady. Cofnąć się.
No coś za to. <clears throat> Ale subtelna różnica. Mogłem jednego inżyniera
Twoje budowle zostały zaatakowane.
sobie zostawić.
Moje imperium rośnie. Ja jestem twoim panem. Cofnąć się, cofnąć się.
<clears throat>
Zejść mi z drogi. Zejść
No, wygląda piękne, naprawdę.
Cofnąć się.
Twoje budowle Zaatakowane.
Ja bym sobie odnowił to zadanie. <clears throat>
Twoje budowle.
Wait, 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 wait! Bro!
Cofnąć się! Zejść mi z drogi! Arak Taragonu! Cofnąć się! Zejść mi z drogi! Nikt mi
No co do... No co do chuja?
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Sprowadzam ból, zguba, ręka.
Ja rządzę.
Na wszystkie, wszystkie ich to
Bohater nieprzyjaciela został zabity.
Co to, dlaczego ja nie mogłem zabić? Nie ma, koniec, chłopaki. Nie ma. <clears throat>
Cofnąć się! Cofnąć się!
Nie, słabe. Tu, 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 ru, ru, ru. Tu, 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 ru, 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 ru. Musimy dotrzeć na czas. No bo tutaj zostało parę sekund, paręnaście, nie wiem, do 30 może. No, troszkę jest czasu, ale... O. Nie, no i widzicie, kurwa nie zdąży. Jaka pizda, w dupę gwizda. <clears throat> A teraz to już w ogóle w dupie.
Twoja baza została zaatakowana.
Kurwa. No chujowo. <clears throat>
Przynoszę cierpienie. Sprowadzam.
Twoja baza została zaatakowana.
<clears throat> Coś mnie tu boli. Cholera. Dobra, idziemy. Idziemy dalej. Nie wiem, idziemy po prostu poszukać, bo to już nie ma... Nie, chce mi się od nowa. <clears throat>
Zejść mi z drogi! Zejść mi z drogi! Zejść mi z drogi! Zejść mi z drogi! Cofnąć się! Żelazną pięścią! Cofnąć się!
Dobra, tędy nie przejdziemy.
Cofnąć
O, tu jest zadanie. Nie zauważyłem. Może też coś jakieś fajne. O.
Zadanie wykonane.
<laughs> No dobra.
się! Żelazną pięścią! Cofnąć się! Sprowadźcie narzędzia, sprowadźcie narzędzia zagłady!
Moment. Zastanówmy się, jaki ja przedmiot mam do dupy. Pierścienie. Pierścienie i tarcze. Oni mają żywiołaki. O cholera, dobra.
Cofnąć się! Cofnąć się! Zejść mi z drogi!
Twoja baza została zaatakowana.
<clears throat> Nie wyszło.
Cofnąć się! Cofnąć się! Żelazną pięścią! Żelazną pięścią!
No dobra, to zakładam, że gdzieś tutaj będzie.
Twoja baza została zaatakowana.
Cofnąć się! Zejść mi z drogi! Cofnąć się! Zejść mi z drogi! Zejść mi z drogi! Cofnąć się! Zejść mi z drogi! Zejść mi z drogi! Żelazną pięścią!
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Zejść mi z drogi! Żelazną pięścią!
Musimy to przejąć. Oj. Wolałbym z nimi nie walczyć, bo tam są trzy anioły. <clears throat>
Ja jestem twoim.
Ja mam demona, anioła i barbarzyńcę, przegram. A oni mają tam jeszcze żywiołaki. Kurwa.
Ja jestem ja panem. Ja jestem. Zejść mi z drogi!
Na wszystkie wieki. Na wszystkie zguba.
Nikt mi się nie sprzeciwi.
Sprowadzam rzeź.
Zejść mi z drogi! Żelazną pięścią! Zejść mi z drogi!
Przynoszę cierpienie ręka.
Sprowadźcie narzędzia zagłady!
Sprowadzam
Nie sprzeciwiaj mi się! Zejść mi z drogi! Cofnąć się! Cofnąć się! Żelazną pięścią! Cofnąć się! Sprowadźcie narzędzia zagłady! Cofnąć się!
Cofnąć się. Żelazną pięścią. Zejść mi z drogi. Zejść mi z drogi.
Gotowe.
Zemsta jest słodka i bolesna. Cofnąć się. Cofnąć się.
No, przeżyjcie.
Cofnąć się.
Dobra, dobrze, że tego golema zrobiliśmy.
Rozkazów.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Cofnąć się.
Podaj je. Przynoszę cierpienie.
Niech zło ma się na baczności drogi. Ja jestem twoim. Cofnąć się. Cofnąć się. Ja jestem.
Dobra, ten nie może zginąć.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Ho, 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 yeah! O! Było ciężko, nie powiem ciężko.
Zwyciężyłeś!
No, fajnie. Nie zupełnie tak, jak sobie to rozplanowałem, ale fajnie wyszło. Okej. Chyba jednak to do tego. Dobra, kończymy odcinek, żegnamy się z Państwem. Zapraszam do kolejnych i zobaczymy, gdzie co będziemy. A teraz jeszcze tak na szybko zerknijmy, czy coś się na mapce zmieniło. No kurwa, człowiek tutaj szaleje, szaleje. Nie powiem. Elfy, leśne elfy tutaj, no trzy obszary, wysokie chyba coś tu podbiły. Krasnal nic, tutaj minotaury tak mniej więcej tak samo, orki. Coś tu się może z demonami troszkę chyba ścierają, ale nie jestem pewny. No i co my tu jeszcze mamy? No tutaj barbarzyńca, ale to wcześniej już odbił. No i chyba tyle. Dobra, kończymy. Na razie, cześć.